Hej siemano, z tej strony Fuzji i witam was y, w pierwszym poradniku na tym kanale. Y, I ogólnie mam taki pomysł, żeby właśnie ten kanał był poradnikowy. I, i myślę, że zaczniemy od rzeczy najłatwiejszych. Więc y, ten poradnik to jest jak dodać y, serwer y, Minecraft właśnie. Więc co, my już mamy odpalonego Minecrafta właśnie. Y, multiplayer, klikamy. Y, jak y, u innych będzie po polsku, to wieloosobowy. Teraz y, klikamy Add Server albo Direct Connect, y, ale my dodamy sobie serwer, czyli Add Server, dodaj serwer po, po polsku. Y, tutaj jest nazwa serwera. Nazwa serwera może być y, wasza, jaka tylko chcecie. Ja dam no like m c kropka p l i adres serwera, czyli I P. I ja się posłużę moim adresem serwera, moim serwerem właśnie, like m c kropka p l. Y, Tutaj nic nie zaznaczamy, y, bo to jest tylko do resource packów. Ym, No i klikamy Done, czyli serwer się zapisuje i mamy nasz serwer. I teraz co? Tu możemy kliknąć albo dwa razy na niego. Ym, I mamy nasz serwer i się y, logujemy. Ym, Dobra, ja się zaloguję i widzimy się po przerwie. No więc jestem po przerwie, się zalogowałem już. I, i właśnie macie tutaj kompas, jak się ten, i dodatki. I wybierz grę, klikamy, mamy grę, mamy tutaj takie tryby, jak na Hypixelu, ale non-premium. The Pit, wojny statków, tylko u nas są wojny statków. Y, Świat V I P to dla V I P plus. E, Bed Warsy, które będą za tydzień, dwa tygodnie maksymalnie. E, T N T Gamesy, w których na razie jest T N T tag, ale później będzie więcej trybów. Macie tu też e, lobby, teleportuję was do lobby. Y, I czas y, gry i poziom. Jak widzicie, mam y, zagrany czas sto osiemdziesiąt jeden minut i zdobyty poziom dwa. Widzicie, poziom dwa, szef X-Fuzji. Ym, I macie tutaj nagrody za czas i nagrody za poziom, więc co? Y, Wpadajcie na serwer, y, fajne minigierki. No i myślę, że poradnik był pomocny, jak ktoś jest y, nowy y, właśnie w Minecrafcie i dopiero zaczął, więc co? Y, siemka.